Warsztatowy odkurzacz uniwersalny Bosch Professional GAS 15 PS to jest taki fajny sprzęt, który trafił do nas niedawno na testy. Tym razem oprócz recenzji przygotowaliśmy dla Was również trochę wskazówek dotyczących jego eksploatacji, a także instrukcję pierwszego uruchomienia, także zapraszam Was do obejrzenia materiału i zaczynamy. No i zacznijmy może od szybkiego unboxingu. W zestawie znajdziemy 3-metrowy, bardzo elastyczny wąż i dwie składane ze sobą rury wraz z zaciskami. Rury są oczywiście metalowe. Do tego otrzymujemy nakładkę podłogową, taką klasyczną z wymiennymi elementami, szczotką do czyszczenia na sucho i ściągaczami do czyszczenia na mokro. Wśród drobnych akcesoriów mamy też złączkę kątową poprawiającą ergonomię pracy, a nieco niżej w kartonie znaleźliśmy wąską dyszę do odkurzania w trudno dostępnych miejscach. Nie zabrakło także dość grubej instrukcji, dostępnej również w języku polskim. Dalej w kartonie jest też tuleja zaciskowa do narzędzi i wspomniane wcześniej gumowe nakładki na szczotkę przeznaczone do czyszczenia na mokro, czyli takie zwykłe ściągacze. Sam odkurzacz jest niewielki jak na urządzenie warsztatowe. Ma 44 cm wysokości i 36 cm szerokości, a jego waga to 6 kg. Okazuje się, że producent również część akcesoriów umieścił wewnątrz odkurzacza. Jak widzicie, podstawa jest na kółeczkach, więc nam troszeczkę tutaj uciekała podczas rozpakowywania. W jej wnętrzu znaleźliśmy m.in. piankowy filtr do odkurzania na mokro, czy dwa takie przeźroczyste, złożone w kostkę worki do zwykłego odkurzania. Co istotne, te worki bez problemu znajdziecie w sklepach narzędziowych, nie muszą być to worki Boscha, nie są to żadne przystosowane do konkretnego montażu. Nie musimy się więc obawiać, że będziemy zdani na te dwie sztuki, które tutaj mamy. No i jeżeli chcemy przejść do odkurzania na mokro, zdejmujemy sobie ten filtr zewnętrzny w formie worka. Wewnątrz mamy filtr cylindryczny, przypominający nieco HEPę, ale z dużo większymi rozstawami. Oczywiście nie jest to HEPA i nie musi być to HEPA, ponieważ nie jest to filtr dla alergików, tylko filtr do odkurzania warsztatu. Później zakładamy piankową osłonę, piankowy filtr. On wchodzi dosyć ciężko, ale to przez wzgląd na to, że nie chcemy, aby coś nam się dostało do tego odkurzacza, do jego wnętrza. To wszystko musi dobrze przylegać. No i wymiana tych filtrów, to jest istotne. To zajmuje zaledwie kilka sekund, więc właściwie pomijając opróżnianie pojemników, przełączenie się z jednego na drugi tryb zajmuje bardzo mało czasu, dosłownie to jest minuta, żeby wszystko przygotować do dalszej pracy.
Więc właściwie, żeby zacząć klasyczne odkurzanie na sucho, musimy zdjąć z góry silnik razem z całym osprzętem, założyć worek. Worek zakłada się dosyć prosto. Jest to właściwie intuicyjne, kiedy uwierzymy w to, że właściwie wystarczy go wcisnąć tutaj pod rurę, złapać na dwa zaczepy i przytrzasnąć od zewnątrz. Nie ma tutaj żadnej wielkiej filozofii, nie ma tutaj czym zastanawiać się, w którą stronę go wkładać. Po prostu go zakładamy i on w tym momencie jest już gotowy do odbierania całego pyłu i brudu. Oczywiście górę sobie zabezpieczamy dwoma zaczepami. Mamy tutaj zwinięty przewód. Przewód ma zresztą taki zaczep na rzep, żebyśmy mogli go sobie wygodnie zwijać, żeby nie przewalał nam się nigdzie pod nogami w warsztacie. No i instalujemy sobie rury. Przede wszystkim tą elastyczną niebieską rurę przymocowujemy do samego odkurzacza, dokładniej do jego podstawy. Dalej sięgamy sobie po szybko złączkę do narzędzi. Ona tutaj ma możliwość kontrolowania również siły przepływu. W taką prostą metodą mamy przełączniczek. Na to zakładamy sobie jedną i drugą metalową rurę. No i oczywiście do metalowych rur nakładamy typową nakładkę podłogową w wariancie ze szczotkami, które są wymienne później ewentualnie przy czyszczeniu na mokro na takie gumowe ściągacze. Podłączamy odkurzacz do prądu. Samo odkurzanie, siła ssąca tego urządzenia wypadają właściwie bez zarzutu. Wybaczcie nam, że nie zrobiliśmy żadnych skomplikowanych testów z rozsypaną ziemią, rozsypaną kawą. Po prostu nie są to naturalne warunki dla tego urządzenia. My mamy nim wciągać to, co znajdzie nam się na podłodze po pracy w warsztacie. Różnego rodzaju piłki, różnego rodzaju pocięte kawałki drewna, styropian, czymkolwiek się tam zajmujecie. No i tak, właściwie po odkurzaniu, aby odkurzacz przygotować do schowania, odpinamy właściwie tylko rury, mocujemy je w przygotowanych zaczepach. Producent to wszystko bardzo fajnie przemyślał, ponieważ samą rurę również możemy sobie wygodnie owinąć tą elastyczną za tymi rurkami metalowymi. Ona posiada taki zakańczający zaczep, po prostu gumę, która umożliwia umocowanie tego wszystkiego na stałe. I w ten sposób odkurzacz po złożeniu nie zajmuje nam dużo miejsca, a nie musimy go przechowywać w kartonie, aby pozostał w pełni ergonomiczny. Także moim zdaniem prezentuje się to naprawdę rewelacyjnie, jeżeli chodzi o możliwości przechowywania. Wielki plus za to dla marki Bosch. Jeszcze jedna ciekawostka. Pomimo tego, że mamy do czynienia z urządzeniem zdecydowanie wagi lekkiej, kółka mają blokady, więc możemy go sobie zablokować i nie obawiać się tego, że będzie nam jeździł, kiedy tego nie chcemy. No i teraz kolejna interesująca funkcja. Mamy tutaj coś w rodzaju trzęsacza, ale troszeczkę inaczej rozwiązanego. W momencie, w którym odkurzamy bardzo drobny pył, drobinki pyłu wchodzą nam w filtr odkurzacza i jest później naprawdę trudno go oczyścić, musimy to wytrzepać, ubrudzimy siebie, całą okolicę. Tutaj mam takie rozwiązanie, jeden przycisk, który odwraca kierunek przepływu powietrza, dosłownie na chwilę, kiedy go wciskamy i w tym momencie właściwie cały pył powinien wrócić nam prosto do worka na nieczystości. Jest to o tyle fajne, że właściwie po otwarciu odkurzacza zostają na nim, a właściwie na filtrze tylko te najgrubsze drobiny, więc nie mamy żadnego problemu z tym, żeby później wszystko wynieść, wyczyścić. Jest to dużo łatwiejsze, bardzo przydatne, jeżeli pracujemy chociażby przy wierceniu ścian. A teraz przechodzimy do moim zdaniem najważniejszej funkcji w odkurzaczu warsztatowym, czyli możliwości odsysania pyłu bezpośrednio z poziomu elektronarzędzia. Chodzi o to, że na przykład w naszym przypadku mamy nakładkę na wiertarkę udarową Bosch Professional. Wtyczkę wiertarki wpinamy bezpośrednio do odkurzacza, ustawiając najpierw odpowiedni tryb na odkurzaczu. Jak widzicie, mamy tutaj takie pokrętło, które nam pozwala ustawić, czy odkurzacz ma pracować niezależnie, czy we współpracy z elektronarzędziem. Kiedy wepniemy tą wtyczkę, odkurzacz będzie się włączał tylko wtedy, kiedy będziemy włączać naszą wiertarkę, a więc będziemy dokładnie odsysać to, co pada nam bezpośrednio z wiercenia. Niestety podczas naszych testów okazało się, że rozwiązanie do odkurzania Bosch nie jest kompatybilne ze wszystkimi urządzeniami dostępnymi na rynku. Większość elektronarzędzi, a właściwie wszystkie elektronarzędzia, które testowaliśmy, nie współpracowały z tym systemem. Jednym problemem było to, że odkurzacz nie chciał zasilać tych narzędzi i włączać się automatycznie podczas odkurzania. Drugim problemem było to, że po prostu rurki od elektronarzędzi, od systemów odpylania były niekompatybilne. Ale za to jak mamy takie urządzenie jak chociażby wiertarka Bosch, jak widzicie, możemy nawet sobie nim poodkurzać bezpośrednio po wierceniu.
Na deser mamy dla Was relację z przygotowania odkurzacza do pracy na mokro. Przede wszystkim musimy najpierw zmienić nakładki w końcówce podłogowej. Standardowo są wpięte końcówki z włosiem, czyli takie do odkurzania na sucho. Co istotne, nie jest to łatwe. Troszeczkę szkoda, że producent nie zdecydował się na zastosowanie jakiegoś narzędzia do ich wyciągania. My to robiliśmy śrubokrętem. Jest to oczywiście wykonalne, ale zajmuje troszeczkę więcej czasu, niż byśmy oczekiwali od tego. Jak widzicie, cała procedura trwa nawet kilka minut. Nie jest to łatwe. Jeżeli nie mielibyśmy odpowiednio cienkiego śrubokręta, moglibyśmy mieć naprawdę duży problem, dlatego warto zawsze jakiś nosić przy tym odkurzaczu, przynajmniej jeżeli wychodzimy z warsztatu. No i niestety instalacja tych wkładek silikonowych, ściągaczy również nie jest prosta. Właściwie wystarczy je wcisnąć, jak się później okazuje, docisnąć i uwierzyć, że one są poprawnie zainstalowane, ale ta pierwsza instalacja naprawdę zajęła nam dłuższą chwilę. One wpadają z jednej strony, z drugiej wypadają. Trzeba nabrać troszeczkę wprawy, więc zostawiam Was z taką dłuższą chwilą instalacji ściągaczy. Kiedy już sobie poradzimy z tymi okrutnymi ściągaczami, które w gruncie rzeczy wchodzą dosyć łatwo, jak się do tego przyzwyczaimy i uda nam się je wcisnąć, a one już wtedy nie wypadają, jak się wcisną, możemy wymienić sobie filtr. Zdejmujemy więc górną pokrywę odkurzacza razem z silnikiem i całym osprzętem. No i znajdujemy oczywiście nasze filtry przeciwpyłowe do odkurzania na sucho. Ściągamy zewnętrzną część, tą taką skarpetę przeciwpyłową. Pod nią mamy filtr cylindryczny. Filtr cylindryczny zdejmujemy, przekręcając pokrętło pod spodem tego filtra. Zdejmujemy. No i ten filtr taki piankowy, gąbkowy zakładamy już bezpośrednio na plastik. Naciągamy go uważnie, żeby nic nie dostało nam się bezpośrednio do odkurzacza. Zakładamy sobie z powrotem pokrywę. No i właściwie możemy w tym momencie rozpocząć pracę. My rozlaliśmy trochę wody sobie w warsztacie, żeby pokazać, jak to wszystko pracuje na mokro. Tymczasem mam dla Was krótkie podsumowanie naszego testu. Jak zaraz zobaczycie, GAS 15 PS świetnie radzi sobie z czyszczeniem zarówno na mokro, jak i na sucho. Właściwie coś takiego można powiedzieć o większości odkurzaczy warsztatowych na rynku. Pomimo tego Bosch jest w pewnym stopniu narzędziem wyjątkowym. Przede wszystkim jest to świetny produkt do małego warsztatu. Małe gabaryty i możliwość łatwego złożenia całości to kluczowe plusy konstrukcji. Pomimo małej obudowy mamy tutaj 1100 W silnik i zbiornik o pojemności 10 litrów, a także funkcję odwrócenia ciągu powietrza, a nawet blokady w kółkach.
Doceniam również możliwość współpracy odkurzacza z elektronarzędziami, chociaż akurat ta funkcja wiąże się również z największym minusem urządzenia, czyli kompatybilnością ograniczoną do produktów Bosch. Producent mógłby również pomyśleć o lepszym rozwiązaniu wymiany nakładek w szczotce podłogowej. Podsumowując jednak wszystkie wady i zalety, Bosch GAS 15 PS prezentuje się jako bardzo solidne narzędzie, idealne do małych warsztatów. Z naszej strony polecam ten sprzęt jako odkurzacz mobilny oraz narzędzie do małych warsztatów. Jeśli podobało Wam się nasze nagranie, pamiętajcie kliknąć subskrybuj. Dzięki temu możemy częściej testować ciekawe produkty. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.